Mamy sobie zadanie z okręgiem o środku w punkcie S, gdzie wiemy, że kąt A C B to jest czterdzieści dwa stopnie. No i musimy znaleźć miarę kąta B A S, czyli tutaj tego fioletowego. W tym zadaniu na początku narysujmy sobie dwa promienie. To jest promień, to jest promień, dzięki czemu wiemy, że jeżeli tu jest ten kącik fioletowy, to tu również będzie dokładnie ten sam kącik fioletowy, z tej prostej przyczyny, że jest to trójkąt równoramienny. Czyli możemy powiedzieć, że tu jest sobie alfa i tu jest sobie alfa. Teraz musimy się skupić na tym, co nam dali, czyli dali nam miarę tego kąta czterdzieści dwa stopnie. I ten kąt jest oparty na takim łuku z A do B. Ale to jest dokładnie tak samo jak w tym trójkącie, to nawet nie w tym łuku, w tym części koła, ten kąt. Kąty do środka są dwa razy większe niż te kąty wpisane, więc jeżeli tu jest czterdzieści dwa, to znaczy, że tu jest osiemdziesiąt cztery stopnie. I jak policzyć miarę kąta alfa? Alfa plus alfa, czyli dwa razy alfa, dodać osiemdziesiąt cztery stopnie, no to w trójkącie razem ma nam dosta-, mamy mieć sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli odejmiemy sobie osiemdziesiąt cztery stopnie, to dostaniemy, że dwa razy alfa równa się dziewięćdziesiąt sześć stopni i jeżeli podzielimy to przez dwa, to alfa jest równe czterdzieści osiem stopni, czyli C to poprawna odpowiedź.